W województwie kujawsko-pomorskim dysponujemy dziewięćdziesięcioma trzema karetkami zespołów ratownictwa medycznego. Funkcjonują dwie dyspozytornie, które kierują te karetki w miejsce, gdzie są najbardziej potrzebne. Kwota kontraktu, którą zatwierdziłem dzisiaj, to sto czterdzieści, przeszło sto czterdzieści dwa miliony złotych. To kwota wyższa niż w roku dwa tysiące dziewiętnastym o przeszło czternaście milionów złotych. Są to środki, które trafią do zespołów ratownictwa medycznego na dobokaretkę i jako zobowiązanie rządu o, w zakresie podwyżek dla ratowników medycznych. Bardzo się cieszę ze zwiększonej kwoty na ratownictwo medyczne. Rola ratowników jest bardzo ważna i potrzebna, szczególnie w dobie pandemii. Te dziewięćdziesiąt trzy zespoły zabezpieczają poziom zdrowotny mieszkańców województwa kujawsko-pomorskiego i przewożą na czas pacjentów z domów, między szpitalami właśnie do miejsca, gdzie ta pomoc jest udzielana. Wiem, że to jest czas bardzo trudny. Są to osoby, które mają bezpośredni kontakt z pacjentami, również takimi, którzy mogą być zarażeni koronawirusem. Bardzo dziękuję wszystkim ratownikom medycznym, całej kadrze kierowniczej, która odpowiada za organizację P R M-u na terenie naszego województwa, za tą służbę.